Cześć, cześć. Witam Was po długiej, długiej przerwie. W tamtym roku mało co kręciliśmy z Zosią, ale w tym roku wracamy z nową energią. No dzisiaj wracamy, wreszcie wyszło słońce. Mamy pierwszy dzień taki cieplejszy. Na ogrodzie nic nie da rady zrobić, bo jest mokro, bo cały czas padał śnieg z deszczem, śnieg, deszcz. A dzisiaj zaczniemy od zbudowania nowej ukorzeniarki. Pokażę Wam, jak wyglądała stara ukorzeniarka i jak zrobię tą nową ukorzeniarkę. Oczywiście stara jeszcze będzie działała, jest trochę już zniszczona, ale swoją funkcję jeszcze będzie spełniała, a kupiłem materiały i zrobimy nową. I pokażę Wam najpierw, jak stara wyglądała. O, tak wygląda ta ukorzeniarka. Co tu mamy? Konstrukcja cała jest ze styropianu, różne grubości. Tu akurat nie był styropian pięć centymetrów, tutaj był troszeczkę grubszy siedem. Na dole kabel grzejny do, do terrarium. Ten kabel, to jest kabel. Kabel wychodził w tym miejscu i jest pod, schowany pod folią aluminiową, taką spożywczą. I do tego jest sterownik. Dawniej miałem regulator R T C dwa, który zakupiłem, który utrzymuje stałą temperaturę. To w zależności od momentu, na jakim jest ukorzenianie, ustawiamy sobie temperaturę. I teraz tą odłożę ukorzeniarkę. Ona jest, widzicie, zniszczona, tutaj przód cały zniszczony, ale spokojnie jeszcze ją można załadować do tego miejsca sztobrami i ona swój, swoją rolę spełni. No i teraz jakie materiały zgromadziłem. Mam trzy płyty styropianowe, to są tak, dwie mam siódemki i jedną piątkę. Myślę, że zbuduję z siódemki, będzie solidniejsza, a piątkę zrobimy jako wieko. Na początek także piątkę odkładam, ona nam się później przyda. Mamy te dwie siódemki. Zakupiłem sterownik do terrarium, troszeczkę innego typu, ale myślę, że swoją rolę spełni. To popatrzcie, to jest zasilanie tego sterownika, to jest pomiar temperatury. On będzie pod folią, będzie w tym, tej ukorzeniarce na dole, mniej więcej w centrum ukorzeniarki, tak żeby równomiernie kabel grzejny grzał w całej ukorzeniarce. No i gniazdo na kabel grzejny do terrarium. To jest ten sterownik. pięćdziesięciowatowy kabel grzejny do terrarium, prawie sześć metrów, pięć przecinek siedem dziesiątych metra, w sam raz na tą wielkość. Klej do styropianu, kilka gwoździ, sześćdziesiątki, setki. Te gwoździe będą potrzebne, żeby jeżeli nałożymy klej, żeby te płyty ze sobą zespolić, one później klej zaschnie, gwoździe sobie zostaną.
Folia i Zosia. Brakło jeszcze jednego składnika, spinacze biurowe do przyczepienia kabla grzejnego do styropianu. Ale to na końcu sobie doniesiemy. Na razie zaczynamy od pomiaru tych płyt i cięcia płyt. Można wykorzystać do cięcia styropianu specjalne noże, które się nagrzewają i można ciąć. No nie zbudowałem takiego noża, nie zakupiłem. Będziemy próbować którymś z tych noży ciąć. Może tym, może tym, może tym. Na pewno się czymś uda. Linijka, żeby jakąś linię narysować. Flamaster niezmazywalny, miarka, cały sprzęt do budowy. Zaczynamy. Odłożyłem wszystko, co nam nie jest potrzebne w tej chwili. Zaczniemy od samej konstrukcji ze styropianu. I tak, wziąłem tą płytę siedem centymetrów i na dno potrzebujemy szerokość czterdzieści pięć, a pozostała część, czyli pięćdziesiąt pięć centymetrów, bo płyta ma metr, pójdzie na plecy ukorzeniarki. Robię pomiar. pięćdziesiąt, jeszcze raz, czterdzieści pięć i czterdzieści pięć. Spróbujemy go tak przyrysować. O, mniej więcej. Słuchajcie, nie będziemy się przejmować, jak troszkę nam nierówno wyjdzie. Ta część będzie schowana i tniemy. Spróbujemy, jak to pójdzie tym nożykiem do płyt gipsowych. No całkiem nieźle. Najważniejsze, że palce nie pocięte. No całkiem przyzwoicie. Przeciąłem plecy i przeciąłem dno. I słuchajcie, nie pomyślałem, z siódemki nie możemy zrobić ścian, bo popatrzcie, o co chodzi. Przykładam teraz dno i zostaje mi z tej strony pięć centymetrów i z tej strony pięć centymetrów. Wiadomo, jeżeli to miało pięćdziesiąt pięć, to ma czterdzieści pięć, mam dziesięć centymetrów, czyli tu będzie płyta piątka i tu będzie płyta piątka. Ale akurat nie mamy ten jeden arkusz piątki i tak w ten sposób o, przytniemy teraz na pół i będzie ściana ukorzeniarki. I teraz możemy przystąpić do cięcia. Odłożę plecy i odłożę dno i tnę na pół tą taflę. O, i mierzymy. Gdzieś mieliśmy flamaster, tak, ciach. I drugi pomiar, ciach. Tutaj odkładam. No i ładnie do miarki i, i tnę. No, przeciąłem dwa boki, także już mamy całość konstrukcji. W zasadzie na przód ukorzeniarki idzie jeszcze jedna płyta, która zamyka ukorzeniarkę, żeby się perlit nie wysypał. Ona jest wprowadzana w takie prowadnice, to Wam na końcu pokażę. To może być z cieńszego styropianu. Na razie zbudujemy tą zasadniczą część ukorzeniarki. Dobra, to odkładam boki na stole. Biorę jeszcze raz dno. Mamy Dno i mamy tutaj tak, o. I nałożę klej, w tym miejscu nałożę klej, przymocuję e, gwoździami i będę robił boki, które będą wyglądały w ten sposób. O, może tak, to co było cięte tutaj. Praktycznie wszystko gra. Tutaj ładnie licuje. Następny bok przyjdzie tu i prawie ukorzeniarkę mamy zrobioną. Czyli teraz może na timelapsie i za chwilę wracamy. No i co, mamy tą zasadniczą część ukorzeniarki. Z racji tego, że ten klej chwilę schnie, a chciałem nakręcić to do końca, no to przyniosłem sobie jeszcze taśmę. To spinacze, które o których wcześniej mówiłem, to będą do kabla grzejnego, kombi-, kombinerki, a taśmą opaszę sobie dół, żeby złapać mocniej, żeby mi się nie rozpadło, dopóki klej nie zwiąże, tak żeby móc dalej Wam pokazywać, jak to będzie wyglądało. Czyli tak opasujemy sobie taśmą. No i teraz kolejny etap, czyli założenie tego kabla grzejnego. Widzicie, on jest tak, tutaj tyczka, dotąd kabel grzeje z tego miejsca, to jest część, która grzeje, tutaj jest zimny, czyli dotąd wkładam do ukorzeniarki i na dnie zawinę i on jest tak, zamyka tutaj się pętla, o, tak to wygląda. Teraz trzeba to ładnie rozplanować, żeby to fajnie ułożyć na całości, na całym dnie. Zrobię to i za chwilę wracamy. Słuchajcie, mówię ukorzeniarka, ukorzeniarka, ale po co to ukorzeniarkę, nie? No wiadomo, sadzonki, jak te sadzonki się w tej ukorzeniarce robi, jaka jest zasada. Tu wyciąłem jeszcze kawałek łozy, sztobra. On jest krzywy, to nie patrzcie na górę. Trzy pąki ma taki sztobr, prawda? Pod dolnym pąkiem robimy do pół centymetra, centymetr do pół centymetra tniemy i ten pąk wycinamy. Można pokaleczyć, pokaleczyć jeszcze tutaj tą stopkę. O, pokaleczyć. W tym momencie nie mam ukorzeniacza, ale bierzemy go do ukorzeniacza dla roślin zdrewniałych, moczymy i wtedy wkładamy do ukorzeniarki. Tutaj, jak widzicie, już założyłem kabel. Jest problem z rozprowadzeniem tego kabla. Ten fragment jest zostawiony, bo tutaj będzie zatyczka z przodu do tej ukorzeniarki.
Na to nakleimy jeszcze folię aluminiową, żeby nie miały, kabel nie miał styczności z wodą i żeby ładnie woda spływała sobie do przodu. I na to wtedy sypiemy perlit, a do perlitu mokrego wkładamy te sztobry. Raz koło razu gęsto wkładamy sztobry i zasypujemy mniej więcej do takiej wysokości e, perlitem. Ja Wam może pokażę, jak będę nakładał tą ukorzeniarkę, zrobimy dodatkowy film, ale w tym momencie właśnie chciałem pokazać. I zasada jest taka, najważniejszy jest sadzący korzeń, tak żeby nie rozwijały się te pąki liściowe tutaj górne, ten i ten. Mają, ma się rozwijać tutaj z tego pokaleczonego miejsca, ma wyrastać korzeń. Najpierw będzie taka tkanka łączna, kalus, to jest taka tkanka bliznowata, która tą ranę za, zalewa i z tego kalusa wyrastają korzonki. To tak jeszcze uzupełnieniem do tej ukorzeniarki. I tak jak mówiłem, zrobiliśmy tu, zrobiłem z Zosią ten kabel, rozprowadziliśmy kabel w miarę równo, pięć metrów siedemdziesiąt centymetrów, no tak jak widzicie dość gęsto to wystarczyło. Tutaj jest poprowadzony otworem i w tym momencie dotąd, tak jak mówiłem Wam, z tego miejsca kabel zaczyna grzać, także w tym miejscu podkleję klejem. I teraz będziemy jeszcze montować, będziemy montować tą folię, a dopiero na samym końcu, jak już zrobimy folię, pokażę Wam jeszcze, jak będzie ten czujnik temperatury umiejscowiony. Także na razie przerwa, za chwilę zrobimy folię i wracamy do Was już z naklejoną folią. No, widzicie, mamy to. Jest folia naklejona. Nakleję w, tą, w ten sposób od tyłu do przodu, bo ukorzeniarka będzie stała lekko pochyło. I jeżeli będę dolewał wody, to będę lał po tylnej ściance tą wodę, tak żeby spływała dołem do przodu, nie po całych sztobrach, tylko po stopkach tych sztobrów, żeby one były cały czas mokre. Teraz jeszcze zrobię zatyczkę tutaj do przodu. Powinny być takie prowadnice zrobione, tutaj prowadnica i tu prowadnica i w gór, z góry wkładana zatyczka. Ja robię normalnie do samego końca tą taflę, utnę tą taflę, tak jak tutaj jest zaznaczone na czterdzieści pięć do samego końca i sto dwadzieścia gwoździe przebiję tutaj w dwóch miejscach, tu i tu, tu i tu tą zatyczkę, także ona się będzie trzymała na tych gwoździach delikatnie, bo to tylko chodzi o to, żeby zamknąć ukorzeniarkę, żeby się perlit nie wysypywał i żeby ciepło zostawało w środku, a szkoda mi miejsca na te, na te tutaj e, styropiany, to się i tak wykrusza, także wolę po prostu samą zatyczkę włożyć i długimi gwoździami takimi na sto, na dwanaście centymetrów czy na sto, zobaczymy jeszcze, po prostu wpinam od boków i to też jest wystarczające. W razie gdyby był jakiś duży ciężar i ta ukorzeniarka się rozjeżdżała, no to wtedy jeszcze opasuję tutaj jakąś opaską, także żeby stanowiła całość, żeby była zwięzła.
Za chwilę jeszcze utnę, pokażę Wam, jak już ten finalnie to wygląda i jak jeszcze wkładam ten sterownik, a w następnym odcinku pokażemy, jak z Zosią, jak nakładamy tą ukorzeniarkę. Już będę miał przygotowane sztobry, będę miał przygotowane, przygotowany ukorzeniacz, perlit i wtedy pokażę już dokładnie, jak to nakładam. Kolejny odcinek będzie już pewnie o sadzeniu młodych sadzonek, czy, czy młodych do szkółki, czy, czy młodych sadzonek. Na razie tyle, tnę styropian na wieczko, na zatyczkę. No i zbliżamy się do końca. Zrobiłem zatyczkę, tak wygląda. No wszędzie kruszy się ten styropian, tak jak mówiłem wcześniej, można było e, gdzieś zakupić na takim portalu chińskim czy na jakimś innym nóż do styropianu. On wtedy topi ładnie ten styropian i e, no nie ma tego, ale nie będziemy się tym przejmować. To akurat nie ma znaczenia w ukorzenianiu. Czyli tak, tutaj wchodzi ta zatyczka i tu wbijam, wbijam jakiś właśnie długi gwóźdź i tak w ten sposób to funkcjonuje. Tak wygląda pudło od środka. Już jest przykryte, kabel przykryty folią. I teraz jeszcze ostatni etap, już pokażę, jak jest podpięcie. To odłożę tutaj do sterownika. Mamy końcówkę kabla grzejnego. Końcówkę włączamy do sterownika. To jest sterownik. Zosia zabierze taflę, bo nam przeszkadza. Tu macie ten sterownik, już go rozszyfrowałem, wiem mniej więcej, jak ustawić. Termometr i teraz tak, termometr wkładam, staram się włożyć, już tu będzie warstwa pięć centymetrów perlitu, do tego perlitu wkładam termometr, mniej więcej w tym miejscu na środku, tak żeby temperatura tutaj złapana była równa na całości, tak, żeby kabel, kabel jak był poprowadzony, żeby on grzał wszędzie tak samo, czyli na środku wstawiam ten termometr, przysypuję to wszystko perlitem, tu mam zasilanie, no i, i sterownik do zasilania. Ustawiam temperaturę dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni, to jest jeszcze w zależności od tego, czy to jest początek ukorzeniania, na początku troszkę wyższa temperatura, później temperatura schodzi i tak dwa i pół, trzy tygodnie te sztoberki siedzą sobie w ukorzeniarce. No i zasada jest taka, że tak jak mówiłem, przysypujemy mniej więcej do takiej wysokości wszystkie sztobry. Dół ma być ciepły, góra ma być zimna, czyli na górze najlepiej jakby było bardzo chłodno, żeby pąki nie puszczały liści, tylko szły, tylko właśnie tworzyły się kalusy, a później korzenie. Myślę, że to tyle by było w tym odcinku. Jeżeli kogoś zaciekawiłem, to, to się cieszę. Dziękuję Wam za uwagę. Możecie zasubskrybować kanał, jeżeli ktoś ma ochotę, polecić komuś innemu. Jeżeli komuś się nie chce robić ukorzeniarki, bo jest to zbyt skomplikowane albo uważa, że nie będzie miał potrzeby, to zapraszam po sadzonki do nas. Z Zosią tu zawsze w coś Was zaopatrzymy. Jeśli nie teraz, no to na jesieni. Yy, Oglądajcie filmiki poprzednie, które nakręciliśmy we we wcześniejszych latach. Do zobaczenia w następnym. Cześć!